Ja jestem Igi, a to jest chyba już trzeci odcinek z Brawl Stars. W poprzednim odcinku dropnęliśmy Poco z Brawlboxa, dzisiaj dobijamy 400 pucharków. Tak więc jestem tak głośny, bo oj, piszą do mnie wszyscy teraz. Dobiliśmy 10 subów dzisiaj. W 2 dni dobiliśmy 10 subów. Gram sobie Poco, chociaż Poco na ten typ nie jest tak aż dobra, bo ma mały damage. Dobra. Jestem tak uśmiechnięty. Mamy to 10 subów pierwsze. Dobra, ciśniemy sobie. I słuchajcie, drugi cel to jest no co 10 subów, czyli teraz lecimy po 20 subskrypcji. Jest już nas 10. Dobra. Przepraszam, ale osoby pewnie do mnie będą pisać. No i co, lecimy sobie. Tu mamy jeszcze dwie skrzynki. Będą 4 power cubesy Poco, to jest dużo. Dobra, sobie niszczymy je szybko. Pamiętaj, jeżeli jesteś nowy, daj mi subskrypcję z dzwoneczkiem. Przepraszam za te dźwięki, które będą w tle. Moja siostra właśnie przyjechała. A ja sobie nagrywam ten odcineczek, bo no po prostu musiałem. Dzisiaj go wstawię, bo trzeba na ten moment epicki. To mamy to pierwsze 10 subskrypcji. Jestem tak szczęśliwy. Dobra, ciśniemy z tym Poco. Dobra, słuchajcie, to jest... Oj, musimy uciekać. Dobra, ten Poco nas nie zabije, tylko my go. Dobra, zabiliśmy. Leczymy się, ale ten ból nas dojedzie. Słuchajcie, no, a dobra. To się nie udało, mamy trzecie miejsce. Zagramy jeszcze dziś w tym odcinku. Zagramy dużo gierek. Dobra, drugi rank mamy na Poco. Dziś dobijemy chyba go na piąty nawet. Te skrzynki, które zbieramy, będziemy otwierać. Jeszcze w poprzednim odcinku, gdy robiliśmy opening bardzo malutki, jeden big box i 4 brawl boxy, to w drugiej, gdy mieliśmy big boxa i dwie skrzynki, w tej drugiej właśnie nam wypadła postać. Więc jestem mega szczęśliwy za to. Dobra, tym Poco możemy sobie dużo tutaj zrobić, bo on ma w końcu leczenie tego kozackiego ulta. Ta Nita chce nas dobić. Aj, zabiła nas. 10. miejsce mamy. Wyjdź. Dobra, robimy cięcie, kiedy będzie. Dobra, dołączył nas do kolejnej gierki.
Będę trochę teraz głośniej, ponieważ jest jeszcze dzień, a w nocy to tego filmów nie będę nagrywał. Jutro wstawiam kolejne dwa filmiki i słuchajcie, czasami będą co jeden dzień dwa albo trzy filmy. To jest bardzo dużo. Nie wiem, czy tak powinno się robić, no ale ja tak chcę. Jest dla was. Oczywiście. No chyba nie dla... Nie robię tego dla wyświetleń na pewno. Bo po prostu... Dobra, leczymy się. Ale ten Poco nas dobije. Ta Nita. No. Nita ma duży damage. Dobra. Bez żadnych cięć lecimy sobie z gierką. Playagim bierzemy. Gramy sobie jeszcze z trzy gierki. Ten odcinek będzie długi. Są już 3 minuty nagrywania. Oj, trzeba. Dobra. Musimy jeszcze się tak pilnować dookoła, żeby nas nikt nie zabił. Jak mówiłem, to przepraszam, bo moja siostra przyjechała. Może być trochę głośno w niektórych momentach. I... Kurde. Dobra, niszczymy sobie jak skrzynki. Tutaj. Niszczymy, niszczymy. Dobra, tu ktoś będzie... Nie. Myślałem, że będzie kto... Oj! Colt zużył beznadziejnego ulta, dał po prostu. My go chyba zabijemy. Ten ból go dojedzie. Dawaj ból. Dojeżdżasz tego Poco. Dobra, tego bóla możemy na spokojnie sobie zabić. Dobra. Będziemy krążyć dookoła. Dobra, tego bóla trzeba tam... O nie, nie dam rady. Oj, dwa bóle. Nie wiem, czy tego wyjdę ult. Trzy bóle na mnie będą szli, to pięknie. Dobra, tu będę krążyć wokół tego kaktusa. Uciekamy. Oj, jeden Poco jest. O Boże. Czyli ja. Co, będzie ciężko, nie powiem. Będzie ciężko z trzema bólami. Z dwoma już, bo tamten został zabity. Tam pewnie kampi. Ten typek. Podejdziemy. No i kampi tam? Nie, on go zabił tam gdzieś jest. No. Dobra, to się uda. Wygramy to jeszcze chyba. Dobra, gonimy. Trzeba... On się uleczy. On się zacznie leczyć. A my go mamy daleko. Tak wam powiem. Dobra. Ult. Dobra. Zabijemy. Nie dam rady. Co, drugie miejsce? Dobra. Trzeci rank. Oczywiście, jak mówiłem, to dobijemy sobie nim piąty.
Przepraszam was za te dźwięki. Ale dobra. Zbieramy to i dodajemy do Poco. Dobra. Ostatnia gierka. Robimy sobie cięcie, kiedy będę. Dobra, jesteśmy już w gierce kolejnej. Jest głośno bardzo, przepraszam was. Dobra, niszczymy sobie te skrzynki. To jest ból. Dobra, to ból będzie nas tak zaganiał. Dobra, my uciekamy. Dobra, zrobił błąd, bo nas tak jakby odstąpił nam tej śmierci. Dobra, jest 9 osób. Tą rosę trzeba by było zabić. Oj, dobra. Byśmy zabili tą rosę. Ale to nic. Dobra. Oni będą się tam klepać. Ta rosa chyba go zabije. Dobra, nie, bo ten ból tam wkroczył do akcji. Przepraszam, o, trochę cicho byłem. Przepraszam wam tak jak klikam.
Dobra. Cicho bardzo byłem, bo musiałem się skupić, przepraszam was. I te 7 pucharków wbijamy jeszcze. Dobra. Ostatnia gierka w tym odcinku. Czy dobijemy ten piąty rank, to już nie wiadomo, ale ta ostatnia gierka da nam chyba szczęście. Dobra, nabijemy sobie. To jest ta Nita, ona z nami przegra, bo ja biorę ją na dystans chyba. Biorę ją na dystans, teraz mogę do niej na blisko śmiało podejść. Albo chyba nie, Nie, dobra. Wziąłem leczenie. Dobra, zabiliśmy. O, tak blisko, dobra. Wtedy co było głośno, tak, bo moja siostra malutka płakała. Przepraszam was. Dobra. Niszczymy, zabieramy. Tą Nitę by dało radę, by podjechać szybko, ale nie, dobra. Uciekamy sobie. Dobra. To będzie podpucha. Tu coś kampi. Nie, dobra. Niszczymy. Dobra. Daliśmy radę. Teraz bierzemy to szybko. Uciekamy. Leczenie. Uj, zginiemy. Nie, dobra, nie, dobra. Mamy radę. Ta Nita tam jest, tą Rosę by dało radę chyba. Perfekcyjne leczenie. Dobra. I wygraliśmy to. Jest wygrana. Oj, telefon mi spadł. Dobra. Udało się. 10. poziom, 5. rank mamy. 20, 30 tego. I przy okazji sobie otworzymy tą skrzynkę. Dobra, czy coś nam wypadnie? 16 monet, punkty mocy ból plus 4, punkty mocy do Barleya plus 10. Dobra, i co? Pamiętajcie, wbijajcie do klanu, jeżeli chcecie. No i co, to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Siema!